Cześć, nazywam się Piotr Życzyński, jestem kolekcjonerem, zajmuję się również sprzedażą samochodów zabytkowych. Classicauto zajmuje się inwestowaniem w samochody zabytkowe. Prowadzę dział Inwestuj w klasyki, a tematem dzisiejszego odcinka będą inwestycyjne niewypały.
Witamy na kanale YouTube magazynu Classicauto.
Samochody osiągają swoje maksimum cenowe w wieku 30 lat. Jest to po prostu taka średnia, którą udaje się zaobserwować. Dlaczego w ogóle tak się dzieje? Ano dlatego, że osoby, które o nich marzą, dobijają właśnie do 40-50 lat. Jednym słowem, samochody w wieku 30 lat są marzeniem wielu 40-50-latków z czasów ich dzieciństwa. Cykl jest absolutnie powtarzalny. Oczywiście, jeżeli obserwujemy, a to się dzieje ostatnio, że coraz młodsze osoby stają się coraz bogatsze, to tym wcześniej realizują swoje marzenia, tak? Jednym słowem można zaobserwować, że samochody także 20-letnie często mają olbrzymie przyrosty cenowe zdecydowanie wcześniej niż to miało miejsce kiedyś. Przyczyn jest cała masa, ale przede wszystkim właśnie chodzi o to, że osoby bogacą się w coraz młodszym wieku. Natomiast dziś będę opowiadać o samochodach, które na przestrzeni ostatnich 10 lat były uznawane za super inwestycje, jednak nią się nie stały. Nie nastąpił wymarzony przyrost wartości. Numerem 1 jest Ferrari Mondial. Niezależnie od roku produkcji, ponieważ ten samochód był wytwarzany przez Ferrari dosyć długo, bo ponad 10 lat, zaliczył wiele, wiele zmian i to technicznych, i wizualnych. Natomiast nie zmienia to faktu, że żadna z tych odmian nie jest jakoś wybitnie poszukiwana. Samochody od 10 lat utrzymują ten sam stabilny poziom cenowy, jest to pomiędzy 40 a 50 tysięcy euro i tutaj nic się nie zmienia. Chociaż wielu uważało, że ten samochód zaliczy strzał w górę. Natomiast tak się nie stało. Samo Ferrari wstydzi się tego auta. Pasjonaci i kolekcjonerzy Ferrari udają wręcz czasem, że nie wiedzą, o co chodzi, jak się wspomina nazwę Mondial. Tak więc Tak, należy uznać tą inwestycję za wyjątkowo słabą. Słuchajcie, żeby mieć pełną wiedzę na temat wartości samochodów, wziąłem ze sobą cennik z 2013 roku i z 2022 roku i po prostu dokonałem zestawienia cen w okresie ostatnich 10 lat. Bardzo proszę, biorę najmocniejszego, czyli Mondial T z silnikiem już 300-konnym z Ferrari 348 i on kosztuje tutaj w najlepszym stanie 50 tysięcy euro, w stanie dobrym 37 tysięcy euro. No tutaj nie ma za bardzo rozróżnienia chyba na kabriolet i nie kabriolet, natomiast noty 1 w ogóle nie ma w 2022 roku. Jednym słowem, nie występują auta lepsze niż fabrycznie nowe. Stan dobry to jest 41 900 euro i w przypadku kabrioleta 50 tysięcy euro. Kolejnym super przykładem jest Porsche 968. Doskonale pamiętam, jak 10 lat temu wielu zaprzyjaźnionych miłośników Porsche fantastycznie wypowiadało się o tym aucie. Że jest to absolutny high-tech, wiele fajnych rozwiązań, sześciobiegowa skrzynia, 240 koni z 4 cylindrów. Kojarzą się dzisiaj z absolutną nudą. Ten samochód po prostu jest nudny. I jedyne 968, które jest interesujące dla kolekcjonerów, to jest Club Sport. Limitowana wersja, której powstało poniżej 2000 sztuk. One często były w fajnych kolorach, z tego co pamiętam, między innymi w żółtym. I dzięki temu są dosyć interesujące i stanowią fajne uzupełnienie kolekcji Porsche. Porsche 968 w 2013 roku. Wow. <clears throat> No i tutaj chyba znowu popełniono błąd w zestawieniu, wrzucając do jednego worka wersję normalną i Club Sport. Tak mi się wydaje, bo innego uzasadnienia dla takich cen nie mam. 50 tysięcy euro i 30 tysięcy euro. A tutaj z kolei po prostu niecałe 30 tysięcy euro. Realia są takie, że te samochody kosztowały w okolicach 20 tysięcy euro. To była średnia 10 lat temu i dzisiaj. Club Sport, bardzo proszę, jest w cenniku droższy. Tak naprawdę trzeba wydać 50 tysięcy euro na takiego ładnego żółtka. To będzie jedyny samochód niemiecki, ponieważ cała reszta jest albo włoska, albo szwedzka, albo brytyjska.
Jednym słowem, samochody niemieckie gdzieś tam w miarę moich obserwacji spełniają oczekiwania inwestycyjne. Po prostu jest od razu wiadomym, czy samochód zaliczy ten przyrost, czy nie. Nie ma żadnych zaskoczeń. No, w sumie to nie powinno nikogo dziwić. Natomiast w przypadku samochodów francuskich, włoskich, brytyjskich, <laughs> szwedzkich pewne rzeczy są nieobliczalne. Lancia Beta Montecarlo. Samochód, który mi osobiście kojarzy się z Lancią 037. Jest wyjątkowo tanim samochodem od wielu, wielu lat. Wygląda doskonale. Ma silnik umieszczony centralnie. Wiem, że większość z Was nawet nie wie, jak ten samochód wygląda. Natomiast naprawdę, uwierzcie mi, 10 lat temu wiele osób spekulowało na temat przewidywanego przyrostu ceny. Tak jak ten przyrost nastąpił w przypadku Renault 5 Turbo 2, tak w przypadku Lancii Bety Montecarlo tak się nie stało. Dlaczego? Dlatego, że wóz miał wyjątkowo słaby silnik. Dwulitrowe DOHC świetnie się komponuje z Polonezem, z Fiatem 132, ale nie z samochodem, który wygląda jak milion dolarów. W 2013 roku wóz kosztował 25 tysięcy euro i 13 tysięcy euro. W 2022 mamy 23 700 i 16 500 euro, czyli samochód nie zdrożał przez 10 lat. Co mamy dalej? Moje ulubione Maserati Biturbo. Tutaj chciałbym podkreślić, że mówię o samochodzie z lat 80., który jest wyposażony tak naprawdę w dzieło szatana, bo w gaźnik i dwie turbosprężarki. Wersje wtryskowe są już nieco poza tym moim zestawieniem inwestycyjnych niewypałów, ponieważ są w miarę udanymi konstrukcjami. Natomiast wersje gaźnikowe są dużo mniej cenione z uwagi na problematyczną eksploatację. Kupując Maserati, musimy sobie zdawać sprawę z tego, że ceny części, nawet najtańszego Maserati, właśnie Biturbo, są takie same jak w przypadku Ferrari Testarossa. Części są bardzo często dostępne tylko i wyłącznie w Wielkiej Brytanii, tak więc dochodzi nam cło, dochodzi nam dodatkowo VAT i inne opłaty, które dodatkowo utrudniają naprawę samochodu. We Włoszech części zarówno do Maserati, jak i do Ferrari jest mało. Głównie jest to Wielka Brytania. Jednym słowem, samochód trudny w eksploatacji, jego ceny wahają się od 8 do 15 tysięcy euro i odkąd pamiętam, tak jest. Co ciekawe, samochód Samochody limitowane oparte o biturbo, takie jak na przykład Maserati Shamal, który już jest wyposażony w silnik V8, no ma tak naprawdę zupełnie inną kreskę nadwozia, ale to wszystko jest pochodną. No, w ciągu ostatnich 10 lat zaliczył trzykrotny przyrost wartości cen, a biturbo żadnego. Mamy teraz gwiazdę. Rolls Royce Silver Shadow. To wóz, który był jednym z droższych samochodów na świecie w momencie, kiedy był nowy. Mówimy o samochodzie z lat 70, 60, 70, 80. Natomiast absolutnie z każdym rokiem tracił na tej wartości. Związane było to z jego zawodnością i tak jak w przypadku właśnie Maserati Biturbo, cenami części. Samochód był coraz tańszy, coraz mniej zamożni ludzie go kupowali i mieli olbrzymi problem z jego utrzymaniem w sposób prawidłowy, ponieważ ceny części ich zabijały. 10 lat temu Silver Shadow 1, 45-29 tysięcy euro. Dzisiaj 41 tysięcy euro i 23 tysiące euro. A tak naprawdę to sprzedażowo one są pomiędzy notą drugą, notą trzecią. Czyli kosztują kilkanaście tysięcy euro. Taka jest prawda. Proszę pamiętajcie, tutaj przy okazji Rolls-Royce'a, nie wolno porównywać cen samochodów z kierownicą po prawej stronie z cenami samochodów z kierownicą po lewej stronie. To są dwa różne systemy walutowe, to są dwa różne rynki zbytu, to są dwa totalnie różne światy. Jednym słowem, dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, że jeżeli chcemy sprzedać samochód z kierownicą po prawej stronie, to odpada nam 90% fanatyków samochodów zabytkowych. Możemy go sprzedać w Wielkiej Brytanii i tak naprawdę to jest koniec. Volvo 262 w nadwoziu coupé. Samochód dosyć specyficzny, dosyć kontrowersyjny, ale wyjątkowy. Przez to, że posiadał silnik V6, O mocy 140 koni. No, był jednym z silniejszych, z mocniejszych Volvo w tamtym okresie. Natomiast ta linia tyłu, przepraszam, może nie tyłu, linia boczna tego samochodu, no, od zawsze miała swoich zwolenników, jak i przeciwników. 10 lat temu wiele osób mówiło, że 30-40 tysięcy złotych za taki samochód to jest okazja. Ceny się nie zmieniły, 10 lat minęło. Jednym słowem, grono fanatyków też się nie poszerzyło w żaden istotny sposób. Przechodzimy do samochodów, które są pod tak zwaną obserwacją. Wielu kolekcjonerów zastanawia się, analizuje, co się z nimi wydarzy. Tematem numer jeden absolutnie jest Fiat Multipla. Oczywiście mówię o Fiacie Multipla z lat 90. pierwszej generacji. To jest bardzo ważne, ponieważ on jeszcze wtedy miał dosyć, można powiedzieć, fikuśne i śmieszne kształty, które są intrygujące i po latach ten samochód staje się coraz ciekawszy. Tak samo było z pierwszą Multiplą z lat 60. Dziś Multiple, pierwowzory kosztują, z tego co pamiętam, kilkadziesiąt tysięcy euro. Natomiast Multipla z lat 90. Kosztuje nic, tak? To są samochody za kilka tysięcy złotych. Jeżeli znajdziemy jakiś ładny egzemplarz, no to może przekroczy te 10 tysięcy. Jeżeli macie na oku ładną Multiplę, warto ją kupić i zakonserwować, zamknąć gdzieś w garażu. Ona dobrze się zestarzeje. Kolejnym autem, kolejnym Fiatem tak naprawdę jest Fiat Barchetta. Tutaj ciężko jest to jakiś wzór z przeszłości, natomiast jest to fajny kabriolet, również za kilka tysięcy, za kilkanaście tysięcy złotych, który ma według wielu olbrzymi potencjał. Jak olbrzymi? Nie mam pojęcia, ale myślę, że jeżeli dzisiaj kupimy Barchettę za kilkanaście tysięcy złotych, to być może za 10-15 lat będzie warta kilkadziesiąt. Kolejnym Fiatem, jak widzicie, jest dużo włoskiej motoryzacji, <laughs> szczególnie Fiatów. Jest Fiat Coupe. Jeszcze 2 lata temu uważałem, że najmocniejsza wersja, czyli 2.0 5 cylindrów, 20 zaworów turbo, jest pewniakiem inwestycyjnym. Tak, kupiłem ten samochód i widziałem, ile problemów jest z jego sprzedażą. To jest samochód niezrozumiały jeszcze.
Wiele osób woli Alfa Romeo GTV z silnikiem Busso zamiast takiego Fiata. Kiedyś te samochody kosztowały tyle samo, dziś kosztują tyle samo wyłącznie w ogłoszeniach, ponieważ wiem, jakie są ceny sprzedaży Alfa Romeo GTV, która potrafi sprzedawać się za 80 czy nawet 100 tysięcy złotych z silnikiem Busso w kolorze czerwonym, tak? Natomiast w przypadku Fiatów ceny rzadko kiedy osiągają 50 tysięcy złotych. Kolejnym interesującym wozem jest Lancia Kappa Coupe, również wyposażona w silnik Busso, 3-litrowe V6. To jest auto, które kosztuje dzisiaj 30 tysięcy złotych, jeżeli jest w perfekcyjnym stanie. Patrząc na konkurencyjne Alfa Romeo, ona również ma potencjał. Warto o niej nie zapominać. I na sam koniec mój ukochany samochód, którego jestem również właścicielem, to Lancia Thema 832. Fantastyczne jest to, że ten samochód, jak był nowy, kosztował dwa razy tyle, co Lancia Thema Turbo, czyli był dwa razy droższy niż najmocniejsza zwykła Lancia Thema. Dziś ta proporcja jest zupełnie inna, bo Lancia Thema Turbo możemy kupić za 15 tysięcy złotych, a Lancia Thema 832 kosztuje pomiędzy 100 a 200 tysięcy złotych. Więc samochód jest prawie 8-10 razy droższy. To fajnie pokazuje, jaki jest trend dla samochodów w najmocniejszych wersjach i z najlepszym wyposażeniem. Natomiast dlaczego mówię o tym aucie? Ano dlatego, że podczas wizyty w Padwie widziałem, jak ceny radykalnie się zmieniły. Nie wiem, czy jest to stały trend, czy tylko zwykła spekulacja. Natomiast rok temu te auta były wystawiane w Padwie za 20-25 tysięcy euro, a w tym roku, w 2022, były po 50 tysięcy euro i była ich cała masa, tak? Więc coś tutaj zaczęło się dziać. Interesujący temat, szczególnie, że samochód był poniewierany przez ostatnie 30 lat i nikt się nim nie interesował. Moją relację z targów w Padwie możecie zobaczyć tutaj. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że zainteresowały Was szczególnie moje typowania na samochody, które wymagają obserwacji, mogą się okazać ciekawą inwestycją, ewentualnie niewypałem. Natomiast to, co jest interesujące, Mianowicie to, że inwestowanie w samochody zabytkowe jest jak gra na giełdzie, tylko mamy zdecydowanie więcej czasu, a ryzyko utraty kapitału jest niewielkie. Tak naprawdę sprowadza się do inwestycji, które sami poczynimy w samochód. Jednym słowem, też poza wersją należy pamiętać o tym, abyśmy kupowali auta w jak najlepszym stanie, bo wtedy tych inwestycji, które powodują ryzyko utraty przez nas pieniędzy, będzie jak najmniej.
Jeżeli chcesz prenumerować magazyn Classicauto, zapraszamy na stronę www.classicautomag.pl sklep. Link znajduje się w opisie tego odcinka.